Witajcie kochani na kanale Weganizm od Serca. Dzisiaj przygotowuję dla Was szybką czekoladową tartę z tofu, która w ogóle nie wymaga pieczenia. Przejdźmy zatem do tworzenia. Będziemy potrzebować 3 szklanek łącznie. Pół szklanki nasion słonecznika, pół szklanki migdałów, pół szklanki orzechów nerkowca oraz pełną szklankę takiego miksu płatków owsianych z suszonym bananem. Mogą być również zwykłe płatki owsiane oraz tajna broń 8 orzechów brazylijskich. Jeżeli ktoś ma uczulenie na którykolwiek ze składników, możecie je wymienić dowolnie. Ważne, aby było około 3-3,5 szklanki. Teraz przejdziemy do mielenia wszystkich składników. Ja składniki mielę po prostu w młynku do kawy. Kiedyś świat sprezentuje mi specjalny do mielenia orzechów. Zatem przejdźmy do mielenia. Całość od razu wrzucamy do miski, później będziemy wszystko mieszać razem z wiórkami kokosowymi, powidłem, w tym przypadku śliwkowym oraz kakałem. I to będzie nasza cała konsystencja na spód do tarty. Moja tarta ma około 30 cm średnicy, możecie użyć większej, mniejszej, po prostu spód będzie cieńszy bądź grubszy. Zatem weźmy się do pracy. O Boże, ile mielenia będzie. No dobra, lecisz z tematem, Michael. Moi drodzy, pamiętajcie, że nie musi być to idealnie zmielone na pył. Jak zostaną jakieś grudki, będą po prostu bardziej wyczuwalne i to też jest ok. Do tak przyrządzonej wcześniej mieszanki dorzucamy jeszcze 4 łyżki wiórków kokosowych. Jeżeli ktoś nie lubi, nie wrzuca. Oraz jedną łyżkę kakao. Wszystkie suche składniki mieszamy. Następnie będziemy potrzebowali powidło. Ja użyję powidło śliwkowe, aczkolwiek robiłem również na pomarańczowym i wyszło wyśmienicie. 4 łyżki.
4. Będziemy chcieli teraz wszystko wymieszać i uzyskać konsystencję, dzięki której będziemy mogli wylepić dookoła naszą tartę. Jeżeli będzie się Wam wydawało zbyt rzadkie, dodajcie wiórków kokosowych, a jak zbyt gęste, dodajcie więcej powidła. Zabieramy się do tworzenia. Jak widzicie, te robótki już wymagają <laughs> ręcznej pracy. Staram się po prostu dobrze wysklejać ze sobą wszystkie składniki do uzyskania jednolitej konsystencji naszego ciasta. Nasz spód nabiera już <laughs> wyrazu. Pamiętajcie, że nie musi być to wszystko idealnie. W międzyczasie przygotowujemy sobie spód. Nasze ciasto już jest doskonałe i będziemy rozprowadzali. Moi wspaniali, teraz przejdziemy do wykładania właśnie naszej tarty, naszego spodu. Dokładnie staramy się zalepić brzegi. Myślałem, że pokuszę się o łyżkę, ale jednak dłoń jest niezastąpionym narzędziem w kuchni. Wspaniali, technika <laughs> wykładania, jak widzicie, jest dowolna. Ważne jest, że aby oblepić brzegi oraz zakryć cały spód. Kochani, przy okazji tego wyrabiania przypomniała mi się wspaniała rzecz, którą chciałem się z Wami podzielić. A mianowicie jest to, można to nazwać rytuałem? Można. Codziennie wieczorem, przed snem, układać się w dowolnej pozycji. Ważne, aby to było już tak na sam koniec dnia. I tak z czystym sumieniem wymieniacie 3, a możecie i 10 sytuacji, rzeczy, zdarzeń, za które jesteście wdzięczni. Mogą to być proste rzeczy. Możecie też mieć naprawdę według waszego postrzegania dzień bardzo ciężki. Ciężko wam będzie znaleźć Wasz mózg będzie się bronił. Za co ma być wdzięczny? Tylko się kłóciłem. Szef to, na drodze to, korki to. A zróbcie taki eksperyment i bądźcie właśnie za to wdzięczni. Za te zdarzenia, które w waszym postrzeganiu w tej chwili są negatywne, smutne, przytłaczające. I zobaczcie, co się stanie. Ile razy w życiu sytuacje, które nas spotkały i wydawały się w tym momencie straszne, okropne, negatywne, za około rok czy półtora wydają się śmieszne i dzięki nim jesteśmy w miejscu, w którym jesteśmy. A chwila, w której je zinterpretowaliśmy, po prostu nie mieliśmy pełnego zrozumienia. Spód gotowy. Wspaniali, w dalszej części przepisu do przygotowania masy będziemy potrzebowali dwóch kostek tofu. Kostki tofu przeważnie są pakowane po 180 gram, więc około 360 gram tofu, jedna cytryna, powidła śliwkowe, dalej 4 łyżki, cukier wanilinowy i przechodzimy do mieszania. Zaczniemy od tofu. Tofu kruszymy dość drobno. Całość pakuję do pojemnika, ponieważ będę to wszystko miksował na gładką masę. Wspaniale tofu mamy rozdrobnione. Teraz przejdziemy do dodania skórki z cytryny. Staramy się zetrzeć dokładnie z całej powierzchni cytryny skórkę na jak najbardziej drobnych oczkach. Jest i ona, magiczna skórka z cytryny. Zobaczycie, jaki to jest ważny składnik tego przepisu. Dodajemy do naszego pojemniczka. I przejdziemy do dodania soku z cytryny. Wcześniej cytrynę roluję oraz przecinam na pół, aby wydała jak największą. Ja używam sitko, ponieważ jeszcze nie osiągnąłem tej umiejętności nie wrzucania pestek. Całą cytrynę dokładnie wyciskamy. Teraz przejdziemy do dodania reszty składników. Będziemy potrzebować cukier wanilinowy. Dodam dwie łyżeczki kopiate.
Oraz 4 łyżki powidła śliwkowego. Przeważnie tak jest, że cały słoik jest na jedną tartę. Słoik ma pojemność około 400 gram. Po dodaniu wszystkiego przejdziemy do miksowania. Miksujemy wszystko na papkę. Nie musi być idealnie gładka, pamiętajcie, ważne, aby było bardzo mocno wymieszane składniki. Nasza masa jest już gotowa. Przechodzimy do ostatniego etapu przygotowania. Nalewamy napoju sojowego jedną szklankę. Przelewamy do garnczka. Następnie nastawiamy na około 60% grzania i będziemy dodawać pozostałe składniki. Rozgrzewamy napój bardzo mocno, aczkolwiek niekoniecznie musimy doprowadzić do wrzenia. Następnie przejdziemy do dodania na kolejnych składników. Ksylitol, jedna łyżka ksylitolu, może być erytrytol, może być cukier trzcinowy, wedle zasobności. Dodajemy dwie łyżeczki agaru oraz całość mieszamy. Do tej prezentowanej tarty ja użyłem gorzkiej czekolady z płatkami pomarańczowymi 70%. Będziemy wrzucać kosteczki i roztapiać w naszym roztworze. Pamiętajcie, kochani, że dwie tabliczki czekolady to jest 200 gram, ponieważ wiem, że niektóre czekolady są ogromne. Chcę po prostu zyskać ten czekoladowy smak. Zapach, który się z tego wydobywa, jest boski. Pamiętajcie, aby cały czas mieszać. Nie chcemy nic przypalić. Możemy już wyłączyć oraz przejść tylko i wyłącznie do mieszania. Tak wygląda nasza masa czekoladowa. Przejdziemy, moi kochani, do mieszania składników. Mieszamy całość razem i całość mieszamy delikatnymi ruchami. To będzie nasza czekoladowa masa.
Uwierzcie mi, dopiero po skosztowaniu zrozumiecie, po co ta cytryna. Masa jest gotowa. Przejdziemy do wykładania naszej tarty. Całość wylewamy. Zapach jest nieziemski. I równomiernie rozkładamy po całej tarcie. Uwierzcie mi na słowo, tarta jest taka bardzo prosta. Aż ślinę przełykam, bo po prostu ja już znam jej smak. Wy się dopiero przekonacie, jakie to jest dobre. Nasza tarta wygląda wspaniale. Użyję jeszcze noża. Chciałbym wygładzić górę, ponieważ za chwilę będę dekorował. Dobra, decoration. Do dekoracji użyję orzechów nerkowca, suszone figi, morele. Moja tajna broń. Nie zabiła mnie. Borówka mrożona oraz dorwałem taki kolorowy, cukierkowy hit. Moja kreatywność zaprosiła jednak do współpracy banana, który stwierdził, że chce nam pomóc swoją <laughs> obecnością dekorować tą tartę. Jak i banan, to i truskawka. Truskaweczka jest mrożona. Oczywiście dla odrobiny dekoracji. Oczywiście dla dekoracji listek bazylii. Nasza tarta jest gotowa. Spójrzcie sami, jak wygląda apetycznie. Oczywiście proponuję, aby jeszcze poleciała na chwilę do lodówki na około 2-3 godziny, aby się lekko schłodziła. Nie pozostaje mi nic innego niż życzyć Wam, kochani, smacznego. Bądźcie z nami na bieżąco, subskrybujcie nasz kanał Weganizm od Serca. Mam nadzieję, że już zakochaliście się w tej magicznej kuchni wegańskiej. Oraz nasza najważniejsza rzecz, pamiętajcie, że wszystko, co robimy, jest prosto z serca. Bądźcie z nami. Do zobaczenia.